I para numer trzy, dzień dobry.
Klaudia.
I?
Tobiasz.
Tobiasz, proszę bardzo.
Dziękuję.
Bo ty, Tobiasz, jesteś bardzo skrępowany, ale ty chciałeś coś powiedzieć tutaj wszystkim kibicom i nie tylko.
Tak, tak, chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć. Chciałem zapytać. Klaudia, czy zostaniesz moją żoną?
Ale głośnie, odważnie! No proszę, wielkie brawa, Tobiasz i Klaudia. Tobiasz zaręcza się na stadionie miejskim na środku murawy. Bardzo sympatyczna uroczystość. Klaudia bez wahania odpowiedziała sakramentalne tak. Zaręczyny zatem przyjęte bardzo miło. Szalik Śląska, szalik Wisły. Moi drodzy, za chwilę na do której kamery mamy patrzeć. O tutaj Tobiasz i Klaudia.